Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Adrian i zapraszam Was na miesięczny odczyt kart Tarota dla Skorpionów. Zaczniemy sobie od afirmacji anielskiej na nadchodzący miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaką afirmację dostaniemy? O, wypadła nam. E, moja pamięć jest idealna. Pamiętam wszystko bardzo łatwo, czyli pamiętam wszystko z łatwością, tak? Fajna afirmacja, skoro nam wypadła, ją bierzemy. Um, I zobaczymy, co tutaj karty Tarota mają nam do przekazania, jeżeli chodzi o kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty dla Skorpionów. Jaka energia miesiąca, jakie wyzwania, co w miłości, co w pracy, co w finansach, co w relacjach, co dobrego idzie w Waszą stronę. Jaka rada dla Was? Dobrze. Idziemy. Energia miesiąca. Zaczynamy. Rycerz e, kielichów. E, no to będzie taki mm, miesiąc pełen emocji, Skorpiony, tak? To taki pełen intuicji, pełen takich głębokich e, przeżyć. Myślę, że będziecie, Skorpiony, mogły odczuwać silniejszą potrzebę wyrażania swoich uczuć, tak? Dzielenia się nimi z, z innymi, z bliskimi. To myślę, że będzie taki czas, w którym na pewno będzie wam warto pozwolić sobie na właśnie taką otwartość, elastyczność, tak? W relacjach. Możecie też doświadczyć wielu pięknych chwil, jeżeli pozwolicie sobie na większą spontaniczność, tak? Możliwe też, że no, pojawi się ktoś w waszym życiu z jakimś ważnym przesłaniem, z jakąś propozycją, tak? Która będzie doprowadzić do tego, że te pozytywne emocje jeszcze bardziej w was wzrosną, tak? Nie wiem, jeżeli tutaj od dawna czekacie na jakąś wiadomość, no to teraz może przyjść ten moment, że właśnie ją otrzymacie i że będzie ona miała dla was no, duże znaczenie, tak? No myślę, że kwiecień to będzie taki miesiąc, który będzie właśnie sprzyjał em, twórczości, tak? Jeżeli, nie wiem, zajmujecie się em, sztuką, nie wiem, pisaniem, muzyką, no to możecie też czuć tą taką większą inspirację właśnie do działania, tak? Może też być tak, że poczujecie większą potrzebę takiego no, romantyzmu, bliskości, no to dlatego też będzie warto poświęcić więcej czasu na właśnie na budowanie mm, relacji, tak? Myślę, że tutaj istotne będzie, żebyście działały w zgodzie ze swoimi uczuciami, tak? Żebyście absolutnie tutaj mm, nie ignorowały tego, co podpowiada Wam intuicja. Em, może będzie też tak, że znajdziecie się w jakiejś sytuacji, która będzie wymagała od Was takiej większej empatii, tak? Takiego zrozumienia. Em, no, na pewno kwiecień przyniesie Wam tą taką emocjonalną głębię, tak? Myślę, że powinniście, Skorpiony, sobie pozwolić na to, żeby jej, em, doświadczyć. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Em, wyzwania. O, paź kielichów. Em, no myślę, że tutaj dla Was wyzwaniem, jeżeli chodzi o kwiecień, to będzie takie znalezienie równowagi między mm, marzeniami a rzeczywistością, tak? Mm, może być tak, że poczujecie, że się bardziej właśnie wrażliwe niż zwykle, tak? Że wasze emocje mogą tutaj, e, prowadzić do idealizowania pewnych sytuacji czy też osób. No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście nie dały się zwieść, e, złudzeniom, tak? Żebyście tutaj nauczyły się odróżniać prawdziwe uczucia od takich chwilowych, mm, emocji. Mm. Możliwe też, że staniecie przed jakąś sytuacją, która będzie właśnie wymagała od Was takiego dojrzałego podejścia, em, gdzie będziecie też, mm, mogły mieć taką skłonność do reago-, reagowania w sposób bardziej spontaniczny, w sposób taki bardziej, mm, no, nieprzemyślany, tak? Em, no na pewno będzie tutaj dla Was warto pracować nad tymi swoimi emocjami, tym emocjonalno-, emocjonalnym rozwojem, nauczyć się też wyrażać te swoje uczucia w sposób taki konstruktywny. Em, może być też tak, że s-, że spotkacie się z jakąś osobą, która będzie mm, no, działać bardzo intuicyjnie, bardzo emocjonalnie, tak, co może być dla Was, y, no nie wiem, no trudne do zaakceptowania na przykład, tak? No ważne tutaj na pewno będzie, żebyście, ym, nie podchodziły Skorpiony do wszystkiego zbyt naiwnie, tak? Em, mm, mm, no chociaż tutaj te wasze emocje no, są ważne, tak? No to warto tutaj również, e, zachować taki zdrowy rozsądek, tak? Żebyście, mm, no tutaj, mm, no, zwracały uwagę na to, na to swoje uczucia. Em, no ale tak jak mówię, no nie podchodźcie do wszystkiego zbyt, e, zbyt naiwnie, tak? No może być też tak, że będziecie miały taką tendencję do takiego zbytniego analizowania waszej przeszłości, tak? Zamiast skupić się na tu i teraz. Em, więc no, przeszłość zostawcie tam, gdzie jej miejsce, tak? Czyli za wami. E, znajdźcie się tu i teraz, będzie wam na pewno dużo, e, fajniej, więc tutaj myślę, że ten kwiecień będzie takim właśnie dla was miesiącem radzenia sobie właśnie, em, em, nie wiem, ze swoimi emocjami, tak? Taki też miesiącem takiego świadomego przeżywania tych waszych em, uczuć, tak? Mm, co dalej? Mm, dobra, to chyba tyle. Idziemy dalej. E, praca. Mm, Rycerz mieczy. E, no to będzie taki czas takich trudniejszych decyzji, tak? Ale szybkich, tak? Będziecie musieli szybkie jakieś decyzje podejmować. Takie dynamiczne wyzwania też mogą być. Em, może też i konieczność działania pod presją. Mm, możliwe, że poczujecie tutaj, że, że wszystko dzieje się za bardzo intensywnie, że będziecie musieli tutaj, e, no, podejmować jakieś szybkie, em, kroki, tak, żeby nadążyć za zmianami. Mm, no myślę, że mm, ważne tutaj będzie, e, wasza umiejętność właśnie takiej elastyczności, em, analizy, tak, też żebyście tak, em, no, no były otwarte na, na, na to, co się dzieje, na te, na te zmiany, tak. Mm, może też być tak, że staniecie przed koniecznością obrony jakichś swoich pomysłów, em, nie wiem, czy argumentowania, z, nie wiem, swojej pozycji wobec e, innych. No tutaj na pewno istotne będzie, żebyście nie działały absolutnie zbyt impulsywnie, Skorpiony. Mm, a wy to potraficie, dobrze, dobrze o tym wiecie. Em, Czasami jest tak, że te szybkie decyzje, te, te, te szybkie działania, no to jest konieczne, tak? Em, no to tutaj, em, mimo tego, no jednak warto mieć tą pewność, że są one, e, no, dobrze przemyślane, tak? Em, możliwe, że poczujecie taką większą potrzebę rywalizacji, tak? Czy też em, odczujecie presję ze strony y, otoczenia. Nie wiem, jeżeli m-, macie do czynienia z trudnymi współpracownikami, z przełożonymi, no warto tutaj zachować spokój, nie dać się wciągnąć w żaden konflikt, bo to do niczego dobrego was absolutnie nie doprowadzi, tak? Mm, możliwe też, że poczujecie się, em, że będziecie, że musicie zawalczyć o swoje miejsce w, w, w pracy, tak? Em, czy też będziecie musiały udowodnić to, że coś potraficie, tak? Em, no tutaj na pewno wygracie, jeżeli będziecie faktycznie otwarte na te zmiany, będziecie szybko działać, e, będziecie szybko, e, reagować, Skorpiony, tak? Mm, no, idziemy dalej. E, finanse. Szóstka kielichów. Mm. No jeżeli chodzi o finanse, myślę, że, ym, no tutaj spojrzycie na jakieś doświadczenia związane z finansami w przeszłości i to mm, spowoduje, nie wiem, jakąś większą, em, przeanalizujecie swoje jakieś wcześniejsze doświadczenia, tak, żeby właśnie nie po-, nie powtarzać tych swoich, nie wiem, błędów, e, czy też pomnażać swoje dobre decyzje, tak? Em, możliwe jest również tutaj, że no, otrzymacie jakieś pieniądze, tak? Czy też wsparcie od kogoś z, mm, przeszłości. Em, nie wiem, może to być jakaś stara pożyczka, nie wiem, spadek, niespodziewana jakaś pomoc, e, finansowa. Em, myślę, że to też będzie taki czas, w którym warto będzie, żebyście się zastanowiły nad, nad tym, jak tutaj umocnić te wasze finanse, mm, na przyszłość, tak? Em, jak możecie też lepiej zarządzać tymi finansami. Em, możliwe też, że poczujecie, że chcecie podzielić się też, nie wiem, wesprzeć kogoś, em, bliskiego, mm, jeżeli chodzi o, e, finanse, tak? Mm, no unikajcie zbyt, em, takich emocjonalnych decyzji, jeżeli chodzi o wydatki. Em, no tutaj sentymenty absolutnie nie powinny wpływać na, mm, finanse. Mm, no jeżeli tutaj na przykład macie jakieś zaległe sprawy finansowe, no to teraz na pewno będzie dobry moment, żebyście się tym, e, skorpiony zajęły, uporządkowały to i będziecie miały to, em, z głowy, tak? E, może być też tak, że poczujecie, że, mm, mm, że chcecie inwestować coś, co, mm, ma dla was jakieś osobiste znaczenie, tak? E, no warto tutaj na pewno będzie podejść do tych finansów z rozwagą, mm, ale też no nie bać się korzystać z, z tych, em, z tych waszych pieniędzy, tak? Ale korzystajcie z nich mądrze. Idziemy dalej. Mm, miłość, trójka, mm, monet. E, myślę, że ten miesiąc, e, no, dla skorpionów to będzie takim czasem budowania, wzmacniania, em, mm, relacji, tak? Pracy nad relacjami. Em, no jeżeli skorpiony jesteście w związku, no to będziecie mogły zauważyć, że, em, komunikacja, mm, współpraca z waszym partnerem są bardzo istotne i ważne dla rozwoju tej waszej relacji, tak? Em, no warto tutaj na pewno będzie się skupić na takich wspólnych waszych celach, em, też żebyście też planowali tą swoją przyszłość. I im bardziej się w to zaangażujecie, tym, em, w tą pracę nad tą relacją, tak, no to tym lepsze, mm, efekty będziecie, e, mieć. E, możliwe też, że, mm, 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 możliwe też, że poczujecie, mm, no, że budujecie coś wartościowego z tą drugą osobą, z tą waszą drugą połówką, tak? I ta wasza więź staje się coraz e, silniejsza, tak? Natomiast jeżeli chodzi o samotnych skorpionów, no to myślę tutaj, że kwiecień będzie takim miesiącem, w którym warto no, otworzyć się na te nowe znajomości, tak? No ale to też myśleć o tych znajomościach w taki sposób no, przyszłościowy, tak? Nie jakiś przelotny tam e, romans. E, Możliwe, że spotkacie kogoś, kto będzie pasował do, do tej mm, waszego, waszej wizji związku, tak? Waszego schematu związku, no i będzie gotowy na te poważniejsze zaangażowanie, tak? No podchodźcie do tej miłości z dojrzałością, gotowością do inwestowania tego swojego czasu i też no i energii na, na budowanie czegoś wartościowego, tak? Mm. Może być też tak, że otrzymacie jakieś wskazówki od przyjaciół, czy też bliskich właśnie e, dotyczące, nie wiem, waszego związku, waszego życia uczuciowego. E, więc tutaj myślę, że też no, ten miesiąc będzie takim e, miesiącem, w którym na pewno będzie warto podejść do tej miłości w sposób taki mm, no, pragmatyczny, tak? Taki pełen pasji, ale też taki i mm, pełnego zaangażowania, tak? No myślę, że to da, da wam naprawdę bardzo dużo fajnego, no, radości, tak? Dobra, idziemy dalej. Relacja z bliskimi. No tutaj takiej troszeczkę ta relacje będą wam tu no, wymagały od was troszeczkę większej e, cierpliwości. Możliwe, że poczujecie, że niektóre relacje rozwijają się no nie tak, jakbyście chciały, tak? Zbyt za wolno może. Mm, ale to jest tylko po to, żeby one były w przyszłości mocniejsze, tak? No, ważne tutaj na pewno będzie, żebyście nie spieszyły się i dały sobie oraz tym waszym bliskim czas na właśnie na budowanie tych waszych więzi w tej waszej relacji, tak? Możliwe, że będzie też tak, że poczujecie, że no musicie no, przejąć większą kontrolę, tak? Za pewne sprawy w rodzinie, tak? Większą odpowiedzialność, tak? No, bo być może też ktoś z bliskich no, będzie liczył na tą waszą pomoc, tak? No warto tutaj na pewno będzie inwestować te, te relacje, bo one będą owocowały w przyszłości, tak? Możliwe też będzie tak, że Zauważycie, że te mm, wasze więzi, które pielęgnujecie, tak, stają się coraz silniejsze i to wam też da taki, mm, takie poczucie spełnienia, takie poczucie e, szczęścia, tak? E, możliwe też będzie, że otrzymacie taką propozycję wspólnego przedsięwzięcia, tak, czy też współpracy z kimś e, z bliskich, tak? No ważne tutaj będzie, żebyście tu no, nie podejmowały pochopnych decyzji, tak, jeżeli chodzi o, o wasze relacje. Niech one się budują powoli, ale stabilnie, tak, bo to będzie tak naprawdę owocowało w waszej e, przyszłości, tak. Jeżeli tam były jakieś konflikty wcześniej, no to tutaj w kwietniu będzie ten moment, żebyście to sobie fajnie mm, rozwiązały właśnie i, i dzięki rozmowie, dzięki cierpliwości, właśnie dzięki konsekwentnemu podejściu, tak? No na pewno tutaj będzie warto docenić tych ludzi, którzy są wokół was. No, są z wami tak naprawdę większą część waszego życia, tak? No i budujcie te relacje na, na, na zasadzie wzajemnego wsparcia. Mhm. Dobra, idziemy dalej. Co dobrego idzie w waszą stronę, Skorpiony? Osiemka buław. Myślę, że jakieś szybkie, pozytywne zmiany przed wami są, tak? Coś się, nie wiem, zacznie szybciej dziać w waszym życiu, tak? Możliwe, że jakieś rzeczy, które wcześniej wydawały wam się, że stoją w miejscu, nagle nabiorą jakiegoś tempa. Możliwe, że otrzymacie jakąś ważną wiadomość, nie wiem, propozycję, czy też nadarzy wam się jakaś okazja, które będą, nie wiem, wymagały takiego natychmiastowego działania, tak? Może też zauważycie, że pewne, nie wiem, jakieś wasze projekty, przedsięwzięcia, które wydawały wam się, że no, są troszeczkę spóźnione, nie wiem, nie, nie rozwijają się tak, jakby byście tego chciały, no, zaczną wam przynosić pierwsze widoczne rezultaty, więc tutaj jak najbardziej ważne będzie, żebyście no, były gotowymi na te szybkie właśnie zmiany, na te szybkie decyzje, żeby się też no, nie bały no, korzystać się z tych nadarzających się okazji, tak? Możliwe też, że mm, może, możliwe też, że przyjdzie do was jakaś nagła podróż, może jakieś spotkanie, nie wiem, jakieś coś się zadzieje, tak?
Coś może co, coś się zadzieje takiego niespodziewanego, że to też może zmienić troszeczkę wasz y, sposób myślenia, tak? Jeżeli mówimy o myśleniu takim e, na przyszłość, tak? Nie wiem, jeżeli tutaj od dawna czekałyście na jakiś rozwój sytuacji, to teraz no, możecie zobaczyć te pierwsze efekty tych swoich e, działań, tak? To może być właśnie taki miesiąc, no, w którym no, warto będzie iść z nurtem, tak? Dostosować się do, do tych zmian, zamiast opierać, zamiast się temu opierać, tak? Otwórzcie się po prostu na to i idźcie z tym tak, jak, tak jak to się będzie działo, tak? Możliwe też, że będziecie miały tutaj większą motywację do, nie wiem, do, do zmian, tak? Zamiast tutaj e, temu się, nie wiem, na siłę opierać, tak? No myślę, że ten kwiecień na pewno będzie takim intensywnym miesiącem, gdzie będzie takie szybsze tempo, jakieś nowe możliwości, tylko właśnie tutaj będzie istotne to, żebyście umiały z tego skorpiony skorzystać, tak? Idziemy dalej. Karta rada. Księżyc. Zachowajcie tutaj, myślę, ostrożność, tak? Słuchajcie swojej intuicji. No, księżyc tutaj nam bardzo ładnie pokazuje, że nie wszystko, co widzicie, jest takie, jakim wam się wydaje, tak? Dlatego warto tutaj dobrze się przyglądać jakiejś, jakimś sytuacjom, zanim jak podej- będziecie podejmować jakiekolwiek um, decyzje, tak? Um, nie wiem, no możesz, może być tak, że um, będziecie mieć do czynienia z jakimiś sytu- sytuacjami, e, które będą na przykład wymagały jakiegoś waszego głębszego zrozumienia, tak? Absolutnie tu nie działajcie pod wpływem emocji, nie ufajcie bezgranicznie wszystkiemu, co na przykład usłyszycie, tak? Może być też tak, że będziecie mieć intensywniejsze sny, czy też silniejsze połączenie z tą swoją intuicją, więc tutaj warto zwrócić też na to uwagę, tak? No jeżeli tutaj na przykład czujecie, że coś nie jest dla was do końca jasne, no to słuchajcie, lepiej będzie, Skorpiony, chwilę poczekać, poszukać dodatkowych informacji, tak? Zanim, nie wiem, podejmiecie decyzję, zrobicie krok, tak? Kolejny krok w tej sprawie, tak? No, księżyc nam tu też bardzo ładnie podpowiada, że czasem tutaj warto właśnie zaufać tej swojej wewnętrznej mądrości, tej, tej intuicji, tak? I nie działać absolutnie pochopnie, tak? No myślę, że W kwietniu będzie na pewno kluczowe, no właśnie uważne obserwowanie rzeczywistości, tak? E, unikanie działań opartych wyłącznie na emocjach. E, no jeżeli będziecie słuchać swojej intuicji, na pewno unikniecie tych niepotrzebnych błędów, tak? E, a prawda przyjdzie i tak do Was w odpowiednim czasie, tak? Także tutaj no zobaczycie tą prawdę wtedy, kiedy będzie na to po prostu czas. No tak to widzę. Tak wygląda Wasz miesiąc, jeżeli chodzi o kwiecień. E, dajcie mi znać w komentarzu, czy przyjmujecie czytanie, czy też nie. E, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. Będzie mi również bardzo miło, jeżeli zechcecie postawić mi kawę. Link w opisie. Dziękuję Wam ślicznie za dzisiaj. Wspaniałego miesiąca Wam życzę. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!